Witajcie kochani, witajcie w przestrzeni Arbitrum. Zapraszam Was na czytanie roczne, ponieważ mamy dzisiaj wyjątkową okazję. Jowisz wchodzi w znak Bliźniąt i zostanie w nim do dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dlatego przygotowałam dla nas rozkład roczny, wiadomości na ten, na ten czas, kolektywne dla wszystkich, więc zobaczymy, które wiadomości będą rezonowały z Wami, która historia będzie Wasza. Zaczynamy sobie od karty Tarota, jest to piątka i tutaj mamy skupianie się na tym, co negatywne. Sprawy nie idą tak, jak oczekiwałeś. Wszystko dzieje się w jakimś celu. Szukaj ukrytych błogosławieństw, wybaczanie sobie lub innym. Więc, moi drodzy, tutaj ten czas będzie czasem wybaczania, tak? Nie skupiamy się na tym, co negatywne. Nie skupiamy się na tym, co idzie nie tak, tylko idziemy do przodu. Szukamy pozytywów w każdej sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Może odrabiamy jakąś lekcję karmiczną. Może jest to dla nas jakaś lekcja duchowa. Piątka symbolizuje ruch, zmianę, więc może być w tym roku dużo podróży, dużo takich zmian. Może miejsce zamieszkania będziesz zmieniał. Adres numer pięć może Ci coś też powiedzieć. Więc tutaj mamy taką wiadomość. Kolejna wiadomość, tym razem od mistrzów duchowych, to Pallas Atena. A przesłanie brzmi: zdystansuj się do dramatu. Tutaj Pallas Atena to była grecka bogini wojny, ale też bogini mądrości. Um, ona symbolizowała taką wojnę wygraną umysłem, a nie siłą, tak? Więc nie dajemy się wciągnąć w dramaty, nie dajemy się wciągnąć w jakieś sytuacje melodramatyczne. Dystans, spokój, opanowanie i tutaj dbamy o siebie, dbamy o swoją energię i mądre wybory, mądre decyzje, tak? Tutaj wygrana umysłem, wygrana intelektem, a nie siłą. Również z tej talii kart kolejna wiadomość to pozwól sobie odejść. Tutaj mamy taką postać Kuan Yin. Jest to buddyjska bogini, bogini, która słyszy wszystkie modlitwy. A jest to również bogini współczucia, więc możemy coś opuścić. Może nas ktoś w tym czasie roku do dziewiątego czerwca opuścić. Możemy my coś odpuścić, jakiś cel, jakiś plan. W każdym razie tutaj jakieś odejście, jakieś pożegnanie jest na pewno pokazane dla nas wszystkich. I kolejna karta, tym razem karta wyroczni, jest to karta między światami, więc może utknąłeś między światami, może tutaj tkwisz w jakichś dwóch miejscach, może w jakichś dwóch związkach, co dla niektórych, tak? Może powinni to usłyszeć. Trójka to jest zmiana katalizator, to jest zmiana natychmiastowa. To jest taka zmiana, która w mgnieniu oka zmieni wszystko w waszym życiu. Więc może takie zmiany się szykują, jeżeli utknęliście w jakimś martwym punkcie, nie możecie się z czymś pożegnać. Karta przestroga dla nas z kart Archaniołów i Przodków to wojownik. Bądź nieustraszony i nieugięty, więc moi drodzy, uwaga, jesteśmy jak wojownik, walczymy o swoje, walczymy o swoje przekonania, walczymy o swoje prawdy, walczymy o swoje może w pracy, może walczymy nieraz, co niektórzy z Was walczą w związku, tak? Więc tutaj to, to nie jest dobre, ale powinniśmy też tutaj, no mówię, zadziałać, zawalczyć o swoje. Nikt o nas nie zadba, jeśli my sami nie zadbamy o siebie, więc tutaj mamy jasny i konkretny przekaz. Następna wiadomość jest to wiadomość od Archanioła Michała, która brzmi: miej oczy szeroko otwarte na cel. Tutaj aniołek, widzimy fioletowe tło, fiolet to pasja, fiolet to uczucia i tutaj mamy strzela, więc może jesteś strzelcem, tak? Może musimy spojrzeć z takiej szerszej perspektywy, tak? Mieć oczy otwarte na cel taki bardziej długofalowy. No i tutaj strzelamy do celu, więc może w przeciągu roku strzelisz do celu biznesowo. Może w przeciągu roku strzeli cię strzała Amora. Moi kochani, jeśli jesteście singlami, to tego Wam z całego serca życzę. Karta od żywiołu wody to poranne afirmacje. Mamy syrenkę piękną, ona tutaj płynie do światła, głowę ma uniesioną. Afirmacja. Wypowiadaj pozytywne afirmacje każdego poranka, aby otworzyć bramy manifestacji. Więc jeśli afirmujemy, jeśli afirmujemy na głos, co ja gorąco polecam i zawsze trzy razy, bo trójka to katalizator, trójka może wszystko zmienić magicznie. Więc wypowiadamy afirmacje, medytujemy, wizualizujemy, kreujemy sobie w wyobraźni, czujemy się tak, jakbyśmy już osiągnęli to, co chcemy osiągnąć, moi kochani. Kolejna wiadomość dla nas wszystkich z kart wyroczni to wiadomość numer piętnaście, a więc jedynka, nowy początek, piątka, zmiana, przeprowadzka, podróż, ruch. I mamy wiadomość w butelce, więc może otrzymamy jakąś wiadomość podczas tego tranzytu Jowisza do Bliźniąt. Może otrzymamy jakieś zaproszenie zza oceanu, może zza jakiejś wody, tak, z nadmorza, nad morze. Może nad jakieś jeziorko, nad jakąś wodę otrzymujemy wiadomość. Woda może symbolizować też wiadomości takie od serca, duszy. Woda to emocje, więc jeśli śni ci się woda, pamiętaj, czy wysokie fale, że to są wysokie uczucia, wysokie emocje. No dobrze, znowu żywioł wody, jak już, jak już jesteśmy przy tej wodzie, i karta zwróć uwagę.
Zauważ powtarzające się znaki i wewnętrzne prowadzenie, bo może przynieść cenną informację, więc oczekujemy znaków, symboli wizji. Może masz znaki w snach, może otrzymujesz jakieś wiadomości od aniołów, może widzisz lustrzane godziny. Polecam zajrzeć do mnie na profil, jeśli chcemy zobaczyć znaczenie godzin. Może otrzymujesz znaki w postaci anielskich piór znajdywanych w różnych kolorach. Każdy kolor ma różne znaczenie. Więc tutaj otrzymujemy znaki. Karta od archaniołów i przodków, ostrzeżenie orzeł. Spoglądaj z wyższej perspektywy. Jeśli zobaczysz gdzieś orła, ten znak jest na pewno dla Ciebie, zdecydowanie. Ale może powinniśmy spojrzeć przez ten rok czasu, od dwudziestego szóstego maja do dziewiątego czerwca, na coś z szerszej, szerszej perspektywy, na nasze cele troszeczkę szerzej. Może powinniśmy nasz biznes zobaczyć w szerszej perspektywie, zacząć planować bardziej, zacząć angażować się bardziej. I kolejna wiadomość z kart mistrzów duchowych to wytrwałość. I tutaj mamy Lug. Lug to był celtycki bóg słońca, tak? To był bóg żniw. On był też takim bogiem, który był wielo, wielotalentowy, tak? Zajmował się poezją, sztuką, uzdrawianiem. Jego imię znaczy lśniący. Więc tutaj y, może musimy y, być bardziej wytrwali, żeby zalśnić blaskiem w przeciągu roku, w przeciągu takiej, słuchajcie, szerszej perspektywy, tak? Tego Wam życzę. Mamy archanioła na ten czas. Jest to archanioł Bariel. Przepiękny kielich wypełniony obfitością. Jedynka, nowe początki, ósemka, rok numerologiczny numer osiem. To jest ten nasz rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Archanioł Bariel jest to archanioł służby, plonu, odpowiedzialności. Jest to archanioł, który jest odpowiedzialny za kontakt z ziemią, za zwierzęta, za kontakt ze zwierzętami, za współczucie i empatię. Jest to też kolor zielony, uzdrawianie, ale też ochrona ciała fizycznego, tak? Uczucie uwolnienia, tak? Tworzenie czegoś nowego, tworzenie takiego doskonałego nowego świata, żeby ten kielich wypełnił się obfitością finansową, obfitością takiej pasji dla Was, słuchajcie. Więc tutaj naprawdę kontakt z ziemią, uziemianie się, polecam chodzenie bosymi stopami po trawie, przytulanie drzew, naprawdę może zdziałać cuda, tak? Więc gorąco polecam takie praktyki. I ostatnia wiadomość, jest to wiadomość Tarota.
I mamy pazia, mamy tutaj naukę. Może tutaj poznamy człowieka dobrze wykształconego, radosnego, niezawodnego, figlarnego. Pora wziąć się do pracy. Przed Tobą wspaniała szansa. Radosne nowiny dotyczące Twojej kariery, awansów, stypendiów. Nowy obszar studiów, moi kochani. Może zaczynacie się uczyć w przeciągu tego roku. Może nowe studia, może nowe webinary. Także życzę Wam absolutnie wspaniałego roku czasu i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Pozdrawiam!